Shake your body to the right, I feel the rhythm. I feel the rhythm of the night, so move your hands up and shake your body to the right. You got the power to dance all day and every night. Move your hands up and shake your body to the right. I feel the rhythm. I feel the rhythm of the night, so move your hands up and shake your body to the right. You got the power to dance all day and every night.
No więc siemano, siemano. Dzisiaj mamy tutaj taki temat. Likwidowanie łąki, która nie była orana chyba od II wojny światowej, tak mi się wydaje. No zawsze odkąd pamiętam tutaj była łąka. Mamy już ładnie, proszę bardzo, zrandapowane, w sensie no oprysk przyszedł po prostu, nie? Jest zjarana. No i teraz przyjdzie talerzówka, za chwilę będę jeździł talerzówką. Raz w jedną stronę, tak, w tą stronę będę jeździł, później w poprzek. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, no niby wilgoć jest, więc jakoś ta robota powinna iść. No więc najpierw będzie talerzówka, tak na głęboko dosyć. W jedną stronę, w drugą stronę, no i nie wiem, za 2 tygodnie pług i no może być opór, ale zobaczymy, jak to będzie tutaj.
Tak to się prezentuje. Nie ma tragedii.
No więc witam was po talerzowaniu już tutaj. Jak widzicie, robota ładnie została wykonana. Najpierw było jeżdżone tak, później, tak jak mówiłem, w szagę. No i co? I robota fajnie wygląda. Ładnie to wszystko zgryzło. Tutaj wygląda w sumie, już nie ma śladu po tej łące praktycznie. No i żadnych tam granatów nie było, same kamienie praktycznie. Jeszcze była fajna wilgoć, to fajnie ta talerzówka robiła. Sami zresztą widzieliście przed chwilą na ujęciach. No i teraz czekamy na oranie. Najprawdopodobniej za kilka dni tu będzie orane. I myślę, że fajnie to będzie wyglądać po tej orce. Wilgoć jest naprawdę, spadło teraz tych litrów. Może w sumie teraz tak nie, ale cały wrzesień nadgonił i no została ta wilgoć, została. Widzimy się w ujęciach z orki.
I co powiesz o tej robocie? Luks. Tak to wygląda z drugiej strony. Jest jednak jeszcze trochę tutaj ślad po tym, że była łąka. No nie ma się co dziwić, łąka miała, tak jak mówiłem wcześniej, około 80 lat, bo od drugiej wojny nie była orana. I tutaj mamy, proszę bardzo, jeden skarb taki, o, maluszek. Tutaj mamy drugiego maluszka. W sumie tyle, na razie więcej nie znalazłem. Może i na szczęście, bo jak tego wyorywałem, to aż cały pług mi do góry podszedł. No tutaj jak widzicie, ziemia jest zróżnicowana. W sensie piach to piach, nie? Ale tam widać, że jest bardziej ciemniejsza. Tu już, no niestety, trzeba było wyorać tyle, ile trzeba było. No bo inaczej by nie przykryło. No a tutaj już widzicie, już nie wiem jak to nazwać, torf czy co to jest. No w sumie torf, nie? No i więc my działamy dalej. Nagram wam jeszcze coś później, jak to wygląda. A filmik z orki po kukurydzy i po pszenżycie będzie osobno. A więc widzimy się w kolejnym dniu orki, bo my jak orzemy, no to niestety po szkole i jest to takie trochę szarpanie. No ale no cóż, jak widzicie, mamy tyle poorane. Piotr już zaczyna robić kolejny objazd, kolejne kółko. Jak widzicie, robota fajnie wygląda, nie ma śladu praktycznie po tej. Jestem aż zdziwiony, że to aż tak fajnie wygląda. Nawet się pojawiła glinka, tutaj widać, o, widać glinkę. Tam widać też jest glinka, więc jesteśmy zdziwieni, że tu jest taka ziemia. No i jak widzicie, tutaj ten kawałek, ten kwadrat nam jeszcze został. Przy okazji oczywiście oramy resztę pola, ale to o tym będzie osobny filmik. No i co? I fajnie, fajnie jest robota wykonana. Kamieni na razie nie ma, tam tylko te co były, te dwa. No i zobaczymy, co będzie dalej i pewnie wam coś nagram dopiero na podsumowaniu całej orki łąki. Więc do zobaczenia.
Więc jak widzicie, zakończyliśmy już orkę tej naszej łąki, likwidację. No i co? I wyszła fajna robota. Wilgoci było dużo, więc można było to fajnie zaorać. Żadnych skarbów nie znaleźliśmy, granatów ani nic. Na szczęście pewnie. Same kamienie, tylko nic więcej. Ziemia, jak widzicie, jest zróżnicowana, bo tu jest taka glinka bardziej, tu jest taka piątka, tam jest szóstka, no różnie, różnie, tu jest dołek. Kukurydza powinna rosnąć na moje na tym. Zobaczymy na wiosnę. No i co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Był on trochę nietypowy, trochę się uczyłem rozmawiać do tej kamery. Dawno takich odcinków nie nagrywałem. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam do kolejnych.